Tutaj na razie nie ma dobrej reakcji z ich strony, ale sam fakt, że kiedy pierwszego czerwca sprawdzaliśmy, czy w tych gazetach, teletygodniach nadal są te reklamy, okazało się, że wszędzie zniknęły. Pokazuje to jedną bardzo istotną dla nas budującą rzecz, że istnieje możliwość budowania społeczeństwa obywatelskiego w takich prostych, ważnych sprawach, że naprawdę są rzeczy, które można zmienić jednym aktem woli. Dajemy narzędzia, by dołączyć się do takiego dzieła, które naprawdę nie zabierze dużo czasu. W Stanach Zjednoczonych, Anglii, w zachodnich starych demokracjach jest przyjęte, że każdy człowiek na rzecz swojej wspólnoty lokalnej, czy to wspólnoty kościoła, czy to jakichś ruchów samopomocowych, daje w tygodniu pięć sześć godzin swojego czasu. To po prostu jest tak, tak, tak jest po prostu, że to jest oczywiste, że, że daje. U nas jeszcze tego nie ma, może kiedyś tak się stanie, ale dopóki tak się nie stanie, to dajemy narzędzie, które pozwala dać trzy minuty swojego czasu. I nawet nie raz w tygodniu, ale raz na dwa tygodnie. A i tak obiecujemy, że ten podpis złożony na naszej stronie, że ten list wysłany, a przekopiowany z naszej strony, no będzie naprawdę ważył. To znaczy to będzie głos niezmarnowany. To będą dobrze zainwestowane trzy minuty w zmienianie Polski na troszeczkę na lepsze. Sporo naszych akcji jest jakby rozpoczętych w obronie dzieci, dlatego że to jest ten, yy, brzydko powiem, yy, konsument yy, świata, popkultury, który jest bezbronny całkowicie. Nie jest tajemnicą, że dzieci postrzegają świat dorosłych jako świat właściwy, czyli taki, jaki ma być. Świat zaopiekowany, świat kierowany przez kogoś, kto ma swoją jakąś mądrość, jakiś kodeks. I teraz jeżeli ten świat dorosłych daje komunikat taki, że w moim świecie, moim niedorosłego, który bierze za ciebie odpowiedzialność, młodzieńcze, dzieciaczku, z ciałem kobiety, z ciałem mężczyzny można zrobić wszystko. Traktuje się jak, tak, jak każdy inny towar. Nie jest tak naprawdę ważna osoba, jej wnętrze, jej duch. Ważne są jej nogi, jej piersi, możesz z nimi zrobić co chcesz. To jest komunikat, który producenci tych treści puszczają także do tych najmłodszych. Taka mm, stara prawda też psychologiczna mówi o tym, że przy kontakcie z erotyką ostrą, a dalej z pornografią, y, dochodzi do y, takiego mechanizmu eskalacji, czyli że coś, co dziesięciolatka syciło jakoś tam, czy tam nagie pośladki biegnące po plaży, znaczy osoba o, o nagich pośladkach biegnąca po plaży, przestaje wystarczać i szuka kolejnych podniet, coraz gorszych, coraz bardziej wulgarnych, idących w stronę przemocy, w stronę jakichś okropieństw. I to, i to jest po prostu, niestety powiem, w jakiś sposób zwierzęce, naturalne. To znaczy, że, że to, co już mnie nasyciło, przestaje sycić. I Psychologowie dziecięcy wyraźnie mówią, że ten moment inicjacji, też zdobywania wiedzy o tym zostaje zdewastowany przez atak pornografii. I oczywiście w rodzinach, gdzie rozmawia się z dziećmi, ja ze swoimi córkami siedmioletnimi rozmawiam o początku życia. One wiedzą, dlaczego anatomicznie mężczyzna różni się od kobiety. Nie jest to dla nas w domu już jakimś tabu. Jest to, mam nadzieję, podane w sposób przystępny i piękny. Ale przecież nie, nie wszystkie rodziny mają komfort rozmowy ze swoim dzieckiem o tym. To nadal dla wielu rodzin pozostaje temat w szkole tam się dowiecie albo coś. A przeważnie to się nie dzieje właśnie w szkole, tylko od starszych nieco kolegów, którzy ściągnęli może na swój telefon komórkowy ostre, wulgarne, potworne filmy pornograficzne. I w ten sposób dowiadują się dzieci o tym, jak zaczyna się ich życie, co jest rzeczą skandaliczną. Bardzo nas cieszy, że to tak szybko te efekty przyszły. Taki był cel, żeby, żeby dawać narzędzie, żeby budzić ludzi, żeby nie załamywali się, że, że są bezsilni, bo są, ale nie są bezradni. Rada jest w naszych rękach i to jest teraz kwestia, żeby uwierzyć w to, używać tych instrumentów. Nie trzeba znać prawa, żeby je wykorzystywać.
To rzeczywiście działa. To jest rzeczywiście bardzo skuteczna broń, dlatego że, no wiadomo, każdy mail wysłany do wydawcy, do, do gazety, do stacji telewizyjnej, do stacji radiowej jest odbierany przez, przez owych nadawców jako głos iluś tam tysięcy ludzi. A teraz jeżeli oni dostają kilka tysięcy maili, no to znaczy, że, że sprawa jest poważna i, i trzeba się tym zająć.
Bardzo nam zależy na tym, żeby także widzowie telewizji Trwam przyłączyli się do nas, wpisali ten prosty adres twoja sprawa kropka org kropka p l i dalej już jak za rękę będą poprowadzeni i obiecujemy, że to nie będzie zmarnowany czas. Wpisujemy Twoja sprawa jako jeden wyraz org kropka p l i pojawia nam się taki panel, w którym zazwyczaj znajduje się na, w tym miejscu najnowsza akcja. Zanim porno wciągnie kolejne dziecko, to jest tytuł właśnie akcji naszej. I wystarczy w ten, tę ikonkę po, y, kliknąć, akurat przeszliśmy na, na kolejną już akcję, kiedy, zanim porno wciągnie twoje dziecko, by dowiedzieć się, w czym rzecz. W popularnych tygodnikach, programach telewizyjnych, takich jak Teletydzień, Teleświat czy Teleprogramy, miliony rodzin w Polsce są nieustannie atakowane i tak dalej. O tym rozmawialiśmy. I teraz co należy zrobić? Oto kroki, które możesz podjąć teraz. To tylko dwie minuty twojego czasu. I tutaj jest po kolei napisane, co masz zrobić. Nie, nie zapisałeś się do nas, więc się zapisz. To zapisanie naprawdę trwa bardzo krótko, bo wystarczy wpisać adres mail.
Następnie wyślij e-mail do pana Witolda Woźniaka, w tym wypadku to jest prezes wydawnictwa Bauer. Oto treść tego maila. I tutaj mamy treść maila, którego po prostu sobie kopiujemy tradycyjną metodą. Wpisa w naszym, w naszej przeglądarce, czy obojętnie czy to jest Outlook, czy cokolwiek, wklikujemy całą treść, wysyłamy na ów adres do wiadomości Stowarzyszenia Twoja Sprawa i koniec sprawy. Krok drugi, wyślij do pana Andrzeja Seremeta, prokuratora generalnego i robimy to samo. Jak bardzo to jest ważne, popatrzmy może na ten krótki klip. On uzmysłowi, że to nie jest sprawa błaha, że to porno rzeczywiście leży w naszych domach, a my sobie z tego nie zdajemy sprawy. Sprawdź, co kupujesz. Nie zapraszaj porno do swojego domu. W popularnych tygodnikach z programem telewizyjnym, takich jak Teletydzień, Teleprogramy, programy T V i inne, publikowane są tydzień w tydzień, niekiedy obok reklam produktów dla dzieci, reklamy ostrych filmów pornograficznych. Dzieci używające telefonów komórkowych mogą takie filmy ściągnąć i nikt nie sprawdzi, czy rzeczywiście są pełnoletnie. Dlatego właśnie wejdźcie na stronę twoja sprawa kropka org kropka p l i weźcie udział w akcji konsumenckiej na tej stronie. Nie, nie trzeba chyba Państwa przekonywać, że to będzie naprawdę skuteczne działanie. Jeżeli po dwóch tygodniach trwania akcji te gazety, które przed chwilą widzieliśmy, o których rozmawialiśmy, zniknęły faktycznie z rynku. Takich pól eksploatacji, walki, nowych wyzwań jest jeszcze bardzo dużo. Twoja sprawa robi to, że jakby ten research za Państwa, chociaż liczymy też na Państwa udział, jeśli spotkają Państwo w najbliższej przestrzeni Państwa domów, nadużycia, bardzo liczymy na, na kontakt z nami. Na pewno każdą sprawą się zajmiemy, ale priorytetowe dla nas jest wybranie tego, tego zagrożenia, które przede wszystkim jest bardzo dotkliwe, bolesne, godzące w wiele osób oraz takiego, wobec którego polskie prawo daje właściwą obronę. Tylko przez jakieś zaniedbanie, głupotę dorosłych, nie wiadomo z jakiego powodu, nikt tych narzędzi nie używa. Staramy się przypomnieć o dobrych narzędziach, które mogą troszeczkę poprawiać Polskę. Także budujmy, budujcie razem z nami społeczeństwo obywatelskie, drodzy Państwo. Zapraszamy ciepło.
Mam wrażenie, że w Polsce istnieje zbyt duże przyzwolenie na eksponowanie treści łamiących, eksponowanie w przestrzeni publicznej różnych treści łamiących dobre obyczaje. Nie wiem, czy to jest jakaś kwestia eksplozji wolności, jaką, z jaką mamy do czynienia w Polsce od, od, od jakiegoś czasu, od już dwudziestu prawie lat. No czy też może prawo nieskutecznie działa, nieskutecznie ściga naruszenia takiego braku dobrych obyczajów. Na przykład mieszkałem w Stanach Zjednoczonych kilka lat i zauważyłem, że tam, tam nie ma takiego powszechnego dostępu do, do gazet pornograficznych. One są pozamykane w, albo bardzo wysoko w sklepach, albo po prostu są w lokalach, gdzie mają wstęp wyłącznie osoby pełnoletnie. Zresztą no, Ameryka jest specyficzna, tam nikomu nie sprzedadzą nawet piwa, jeżeli nie pokaże dowodu, no nie wiem, tam nie ma dowodów osobistych, ale prawa jazdy, który, które jest dowodem, że się ukończyło dwadzieścia jeden lat, nawet nie osiemnaście. No także nam jeszcze, nam jeszcze daleko do takich standardów, ale staramy się jakoś, jakoś dołożyć mały, mały kamyczek, żeby budować to społeczeństwo obywatelskie i budować wolną Polskę.